Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszym filmowym, zoomarowym kanale. W momencie, kiedy mamy okres zimowy, kiedy temperatury na dworze spadają poniżej zera, a śnieg pada i jest dość gruba jego warstwa, małe ptaszki takie jak sikorki, wróbelki, mazurki mają bardzo utrudniony dostęp do pokarmu. O ile ptaki krukowate poradzą sobie jeszcze z tego typu problemem, tak te malutkie ptaszki mają naprawdę bardzo ciężko i bardzo trudno. W takiej sytuacji, kiedy za oknem mamy właśnie takie warunki atmosferyczne, takim naturalnym ludzkim odruchem jest to, że chcemy dokarmiać właśnie takie ptaszki, żeby miały zdecydowanie lepiej w okresie zimowym. Polecam dokarmianie takich ptaszków gotowymi mieszankami, które można zakupić w sklepach zoologicznych. Są tam mieszanki takich zbóż jak pszenica, owiec, żyto, siemię lniane, kukurydza. Takie mieszanki są bardzo bogate w różne składniki, które są niezbędne do przeżycia takich ptaszków. Czarny słonecznik to również świetne źródło pokarmowe dla zwłaszcza mniejszych ptaszków, takich jak właśnie mazurki, wróbelki czy sikorki, na przykład modraszki. Dokarmianie ptaków zimą to świetna sprawa, która przynosi nam wiele przyjemności, bo dzięki temu możemy obserwować zachowanie ptaków, jak wyglądają, ich zwyczaje. Natomiast czasem chcemy zrobić coś dobrego, natomiast nam to nie wychodzi i w związku z tym możemy zrobić więcej złego niż dobrego. I tutaj chodzi mi przede wszystkim o właśnie dokarmianie ptaków. Dlatego za chwileczkę przejdę do tematu, czym nie dokarmiać ptaków zimą. Po pierwsze chleb. Chleb nie jest właściwym pokarmem dla ptaków z racji tego, że puchnie w żołądeczkach takich ptaków i prowadzi do niestrawności. Po drugie sól oraz produkty solone, na przykład orzeszki. Sól jest bardzo niebezpieczna dla ptaków z racji tego, że może prowadzić do odwodnienia, a w związku z tym do problemów zdrowotnych. 3. Różnego rodzaju słodkie rzeczy, typu słodkie bułki, słodycze. Ogólnie cukier nie jest naturalnym produktem, jeżeli chodzi o pokarm dla ptaków. Kolejna grupa produktów to tłuszcze zwierzęce. One są bardzo trudne do strawienia, jeżeli chodzi o ptaki, także nie należy ich ptakom podawać. Następnie różnego rodzaju przyprawy, takie jak cebula, czosnek. One są toksyczne dla ptaków, także produkty z tego typu przyprawami jak najbardziej są niewskazane, by podawać je ptakom.
Pod żadnym pozorem nie podajemy awokado. Awokado zawiera w swoim składzie taką substancję, która się nazywa persin, która jest toksyczna i wręcz śmiertelna dla ptaków. Owoce takie jak jabłka czy brzoskwinie, a raczej pestki owoców, zawierają w swoim składzie cyjanek, który jest również bardzo niebezpieczny oraz trujący dla ptaków. Ptakom również nie podajemy zgniłych warzyw oraz owoców. Ptaki to nie motyle, zgniłymi warzywami oraz owocami się nie karmi takich zwierząt, także nie podajemy właśnie takich zepsutych resztek pokarmowych. Produkty mleczne takie jak twarogi, jogurty, te produkty nie nadają się do podawania ptakom z racji tego, że w swoim składzie posiadają laktozę. Laktoza jest nietrawiona przez jelita oraz żołądeczki ptaków i mogą prowadzić do problemów jelitowo-trawiennych. Ostatnią grupę, że tak powiem, produktów zostawiam sobie na sam koniec z racji tego, że bardzo często spotykanym zjawiskiem jest to, że podczas gotowania obiadu, kiedy robimy zupę, mamy kości z mięsem, które, że tak powiem, no nie chcemy ich wyrzucać do śmietnika i właśnie wynosimy takie kości na dwór po to, żeby sobie ptaki obdziobały te kości. I o ile tutaj mowa jest o kościach typu wołowe czy wieprzowe, gdzie kości są duże, masywne i one jak najbardziej mogą tutaj smakować, jeżeli chodzi o obdziobywanie przez ptaki, ponieważ również chcą się takie ptaki dostać do szpiku. On jest smakowity i smakuje ptakom. O tyle kości z kurczaka jak najbardziej nie nadają się, żeby podawać, ponieważ są one małe, są one ostre i taki ptak może taką kością się zadławić. Podsumowując dzisiejszy filmik, zachęcam Państwa do tego, aby dokarmiać nasze ptaszki małe zimą. Oczywiście pamiętajmy o tym, żeby kupywać w sklepach zoologicznych gotowe mieszanki, gotowe produkty, na przykład dzwonki słonecznikowe, na przykład kolby, kule dla ptaków zimujących. Te wszystkie produkty kupując w sklepach zoologicznych, karmiąc takimi produktami, mamy pewność, że karmimy naprawdę świetnym pokarmem, który spełnia wszystkie wymogi i dostarcza ptakom wszystkich składników odżywczych, których ptak zimą potrzebuje. Także karmimy ptaki tylko i wyłącznie takimi mieszankami. Unikajmy produktów, o których wspomniałam wcześniej, żeby nie wyrządzić szkody naszym ptaszkom. Jeżeli podobał Wam się filmik, to pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału oraz dajcie łapkę w górę. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!